Zajmujemy się tworzeniem i wdrażaniem automatyki dla przyzakładowych stacji paliw. Z nami tankowanie to pestka. Przed tankowaniem należy przygotować kartę identyfikacyjną lub brelok. Kartę przykładamy do czytnika. Opcjonalnie system zapyta o PIN lub stan licznika, który należy wpisać. Po zakończeniu tankowania proces dobiega końca. Kierowca może odjechać. Dane o tankowaniu przesyłane są na serwer systemu PetroManager. Upoważnieni pracownicy sprawdzają m.in. do jakiego pojazdu zatankowano paliwo. PetroManager pozwala śledzić przebieg tankowania sekunda po sekundzie. System współpracuje także z sondami pomiarowymi. Wskazuje temperaturę, poziom paliwa w zbiorniku lub ewentualnej wody. Z każdej czynności system PetroManager może wygenerować lub wydrukować spersonalizowany przez użytkownika raport. Zarządzaj swoją stacją tak jak chcesz. Przydatne tutoriale znajdziesz na kanale YouTube.